15 powodów, żeby nie chodzić do szkoły. Numer 1. W szkole nie uczą ważnych rzeczy, a nawet jak uczą, to i tak mnie żadna z tych rzeczy nie obchodzi, bo rysuję teraz w zeszycie S. Numer 2. Dlaczego nie mogę przyprowadzić do szkoły swojej małpy? Nauczyciele powiedzieli mi, że niby stwarza zagrożenie dla uczniów, jakby okej, gdzie ja mam ją teraz zostawić? Zastanówcie się trochę, przecież nie mogę jej zostawić samej w domu. Numer 3. Dosłownie nikt nie używa matematyki w prawdziwym życiu. Chcecie mi powiedzieć, że a plus b kwadrat równa się a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat? Po pierwsze, co tutaj robią litery w matematyce? Po drugie, może byś przestał wierzyć we wszystko, co ci mówią. Aha, czyli 2 plus 2 to 4. Kto tak powiedział? Jakiś Tales z Miletu czy inny Albert Einstein? A co jeśli oni to wszystko sobie zmyślili, a my im wierzymy na słowo? Numer 4. Lektury to gówno, nie czytaj lektur, nie czytaj nic w ogóle, nie czytaj żadnych liter. Dlaczego w spisie lektur nie ma fajnych książek, na przykład książek z serii Franklin? Dlaczego na lekcji sprawdzają szczegółową wiedzę z lektur? Skąd mam wiedzieć, jakie rodzaje grzybów były zbierane w trzeciej księdze pana Tadeusza? Zamiast tego powinniśmy się uczyć prawdziwej wiedzy, na przykład teorii z FNAFa o ugryzieniu z roku 1987. Numer 5. Dlaczego wywalili ze szkoły mojego ulubionego nauczyciela od chemii? Teraz mamy nową babkę od chemii i za każdym razem jak powiem, że fenoloftaleina zmienia kolor w odczynie zasadowym na różowy, to baba dostaje wylewu, bo to nie kolor różowy, tylko Numer 6. Co to jest kurde skok przez kozła na WF-ie? Zakazujecie mi przyprowadzać moją małpę, a sami każecie mi skakać jak jakiś debil. Czy ta rzecz według was w jakimś stopniu przypomina w ogóle kozła? Kozły mają głowę, rogi i ogon. Czy wy widzicie tu jakieś podobieństwo? Jeżeli to jest dla was kozioł, to musiał być po jakimś strasznym wypadku samochodowym. Numer 7. Czemu my się uczymy historii? Było minęło, po co do tego wracać? Co mnie obchodzą jakieś wojny punickie? Skąd wiecie, że one się w ogóle odbyły? Nie było was tam. Każecie mi zapamiętać jakiś milion dat, a potem wstawiacie takie obrazki do podręczników. Jak ja mam ten przedmiot brać na poważnie? Numer 8. Po co mam się uczyć jakichś zasad dynamiki Newtona? Jakby wow chłop odkrył, że jak dasz komuś w mordę, to ten poleci na drugi koniec pokoju. Tak jakby już każdy tego nie wiedział. Brawo Isaac, odkryłeś Amerykę. Numer 9. Dlaczego niektórzy nauczyciele zakazują wyjść do łazienki podczas lekcji? Czy wy serio myślicie, że ktoś mi wpisuje kody jak w Simsach, żeby mi nie spadały paski potrzeb? To ja jestem Terminator, że wytrzymam do końca lekcji. Nie proszę pani, nie wytrzymam do końca lekcji, a podczas przerwy mi się nie chciało. Numer 10. Dlaczego facetka każe mi rysować szlaczki? Nie możecie nas uczyć ważniejszych rzeczy, na przykład jak wypełniać pita, po co mi te szlaczki? Numer 11. Czemu każecie mi leżakować w przedszkolu? Nie chce mi się leżeć. Numer 12. Pani kazała wyhodować rzeżuchę w domu i przynieść na jutro do szkoły I forgot. Numer 13. Poszłabym do szkoły, gdyby to był nauczyciel. To był mundurek szkolny. To był szkolny autobus. A to był obiad w szkole. Numer 14. Czemu w pierwszej klasie kazaliście mi pisać w taki sposób? Dosłownie żadna osoba tak nie pisze. Wyobraźcie sobie, że idziecie do urzędu podpisać jakiś ważny dokument i wasze pismo wygląda tak. To ma być F, to nawet nie jest F, tylko jakieś starożytne runy. Numer 15.
Burger King foot lettuce.
Reakcja nauczyciela na to, że biją jakieś dziecko na korytarzu, kontra reakcja nauczyciela, kiedy ktoś ma założoną czapkę w klasie. Podsumowując, powinniśmy wszyscy rzucić szkołę i powrócić do swoich korzeni, czyli do lasu.
Odnieść sukces w życiu. Wstaję codziennie o 3 rano 8 razy w tygodniu. Pierwsze co robię po przebudzeniu to nawalam pompki przez kolejne 38 godzin. Potem biorę zimny prysznic w ubraniu, żeby nie marnować wody na pranie. Jem zdrowe śniadanie, czyli surowe mięso z bizona upolowane przeze mnie. Piję 300 hektolitrów wody co minutę. Pracuję codziennie 400 godzin. Śpię 2 minuty w miesiącu, ponieważ sen jest dla słabych. Moją inspiracją jest dla mnie m.in. The Rock, który zarabia miliony, bo napala ludzi na ringu. Im więcej ludzi pobije, tym więcej zarabia pieniędzy. Występuje też w tysiącach filmów, w każdym z nich gra samego siebie. The Rock pracuje również w Fortnite, w którym walczy ze złem i wykonuje epickie tańce Fortnite. Pamiętajcie, wszyscy zawsze zaczynają od zera, wystarczy tylko ciężko pracować i mieć bogatych starych. Jak to mówił kiedyś Spider-Man. Do sukcesu nie ma żadnej windy, trzeba iść po schodach. O winda zajebiście. Czasami gdy czuję, że nie daję rady, słucham inspirujących słów prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena.
Best way to get something done, if it holds near and dear to you that you like to be able to, anyway.
Każdy może zostać milionerem. Wystarczy, że znajdziesz na ulicy 1 milion złotych. Co prawda prawdopodobieństwo takiego zdarzenia jest bardzo małe, ale nigdy zerowe. Możesz też codziennie rezygnować z kawy w Starbucksie. Kawa w Starbucksie kosztuje 15 zł. Jeżeli przez 180 lat będziesz rezygnował z kawy w Starbucksie, to zaoszczędzisz dokładnie 1 milion złotych. To dosłownie działa w ten sposób. Chcecie wiedzieć, jak ja zarobiłam swój pierwszy milion? Znalazłam kiedyś obrazek w internecie z napisem, co wybierasz? 1 milion złotych czy brak głodu na świecie? Ja wybrałam 1 milion złotych i pieniądze przyszły do mnie następnego dnia. Mam nadzieję, że przydadzą wam się moje porady i pamiętajcie, zawsze można odbić się od dna. O ile posiadasz taki fajny drążek do skakania.
Życzę smacznego.
Tylko nie mów nic głupiego. No i znowu muszę zresetować całą linię czasową.
Co podać?
Dziękuję. Noż kurde no. Smacznego.
Nawzajem.
Ej, co jest?
W tej linii czasowej to klient podaje jedzenie kelnerowi.
W takim razie życzę smacznego.
Dziękuję.
Właściwie to w tej linii czasowej powinno się odpowiedzieć nawzajem.
Kto komu ma tak odpowiedzieć?
Nie wiem, wszystko mi się już pomieszało.
Ach.
W tej linii czasowej to jedzenie podaje kelnera klientowi.
Dajcie mi jakąś normalną linię czasową.
W tej linii czasowej wszyscy składają się z dokładnie jednego piksela. Jesteśmy w linii czasowej, w której wszystkie filmy na YouTube wyglądają jak z 2009 roku.
Co podać? Nic, idę do domu.
Czekaj, w tej linii czasowej nie ma grawitacji.
Dzisiaj robimy test jedzenia. Tak jak myślałam. To rzeczywiście jest jedzenie.
Tak naprawdę to nie.
Tak naprawdę to challenge polega na tym, że ja jem, a wy się na to patrzycie. Czemu jeszcze nie usunęłam kanału? Jako pierwsze mamy połączenie dwóch najlepszych rzeczy, czyli hot doga i banana. Ciemna końcówka od banana bardzo dobrze komponuje się z keczupem, ogółem jest dobrze, ale zawsze może być lepiej. Użyję teraz mocy umysłu, żeby przenieść ten obrazek do kategorii może być. Następnie mamy absurdalnie długą kromkę chleba. Moja kromka okazała się tak długa, że nie miała końca, za co otrzymuję maksymalną ilość punktów za rozwiązanie problemu głodu na świecie. Teraz będziemy jeść tradycyjny polski obiad, czyli schabowy z ziemniakami. Nie wiem, jak wy możecie jeść coś takiego na co dzień, kto normalny je takie rzeczy, dałabym psu, ale nie chcę go otruć. 0 na 10. Okej, wracamy do prawdziwego jedzenia. Lubicie pizzę? No to mam dla was edycję specjalną, czyli pizzę z pastą do zębów. Zupełnie jak z włoskiej restauracji. Teraz coś dla studentów. Lubicie zupki chińskie? A lubicie Nutellę? Żartuję, wiem, że was nie stać na Nutellę, bo kosztuje jakieś 100 tysięcy polskich złotych, ale na szczęście istnieją zamienniki, które pozwolą wam na przygotowanie takiego dania. Pyszny, pełnowartościowy posiłek w niskiej cenie, nie trzeba nawet nic gotować, oczywiście dajemy na samą górę. Kolejny jest ketchup z frytkami. Mogli dać trochę więcej keczupu i mniej frytek, a najlepiej w ogóle wywalić frytki, bo zabijają mi smak keczupu. Daję oceny może być. Pora na sernik bez rodzynek. Ogólnie byłoby lepiej, gdyby w serniku było 90% rodzynek i 10% sernika, a tak to nie jest za dobre. Przedstawiam wam moją ulubioną rzecz na tej liście, czyli lody polskie narodowe. Strasznie podnoszą cholesterol, a to tylko jedna z ich zalet, aż muszę dorysować kolejną kategorię. Kolejne jedzenie na liście to burger z Blowka, zobaczymy, jak smakuje. Smakuje jak content Blowka. Na koniec nie mogło też zabraknąć donuta ekipy. Zobaczymy, jaki ma skład. Obawiam się, że zachorowałam na każdą możliwą chorobę, jaka istnieje. Tak się prezentuje nasza tier lista. Jeśli na kanale przestaną pojawiać się filmiki, to już wiecie dlaczego. Nara.